Czasami jakiś młodziak naćpa się dopalaczami i wyląduje w szpitalu. Wtedy dużo jest w internecie komentarzy, że powinien on płacić za swoje leczenie, dlatego że to była jego decyzja, że się naćpał, więc dlaczego mamy płacić za jego pobyt w szpitalu? A ja myślę, że mało tego. Myślę, że każda osoba, która jedzie samochodem i popełnia wykroczenie, to znaczy jedzie za szybko albo niebezpiecznie i będzie miała wypadek, to wtedy powinna płacić za swoje leczenie, dlatego że jest winna spowodowania tego uszczerbku na zdrowiu. Myślę też, że każda osoba, która pali szlugi, powinna płacić za leczenie raka płuca, raka trzustki, raka pęcherza moczowego. Też oczywiście każdy otyły powinien płacić za leczenie swojej marskości wątroby, niewydolności nerek, kamicy żółciowej i w sumie każdej choroby, którą można byłoby być może uniknąć, gdyby nie był gruby. Słuchajcie, przecież taki nastolatek podejmuje jedyną głupią decyzję, że będzie ćpał, często też nie wiedząc, jaki będzie tego efekt. Natomiast te osoby, które są otyłe i palą papierosy z premedytacją, z pełną świadomością sobie szkodzą. Świadomie trują się przez trzydzieści czterdzieści lat, powodują choroby i pogarszają rokowanie. I my też składamy się wszyscy na leczenie osób palących i otyłych, dlatego że leczenie takich osób jest droższe. Bądźmy konsekwentni. Jeżeli ludzie mają płacić za swoje leczenie w przypadku zachowań ryzykownych, to nie stosujmy tej zasady wybiórczo wobec nastolatków, którzy ćpają jakieś narkotyki, tylko też wobec tych, którzy przewlekle ćpają tytoń i tłuszcz.